Cześć, dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o shadow work. Jest to taka praca z wewnętrznym sobą, taka szczera spowiedź przed sobą. Zacznijmy od tego, czym jest shadow work. Shadow work to jest, tak jak mówiłam, taka forma otworzenia się przed samym sobą. Jest to taka forma takiej autoterapii. Jak wykonać taki shadow work, jak to się robi i o co w ogóle w tym chodzi. Moim najlepszym sposobem jest po prostu wzięcie sobie dużej jakiejś kartki i zapisanie sobie kilku punktów. Co mnie ostatnio zdenerwowało, co mnie ucieszyło, jakie są moje wady, zalety, co według mnie muszę w sobie poprawić, za co powinnam być dumna, dlaczego ktoś na przykład, dlaczego akurat ta osoba mnie wkurzyła, jak myślę, dlaczego mnie to denerwuje. Jestem pewna, że prędzej czy później to Ci pomoże, jeśli oczywiście będziesz to konsekwentnie i regularnie robić. Ja osobiście dzięki shadow workom zrozumiałam, jak ogromny potencjał mam, jak jestem zdolna i utalentowana i jakie mam umiejętności, jak wiele się już po prostu nauczyłam i przerobiłam. To, że zauważyłam, że w pewnych kwestiach, przy pewnych osobach czuję się jakby gorsza, to też po części jest i nie jest moją winą. Z tego względu, że jakby ja daję przestrzeń i pole do popisu tym osobom, żeby one mogły sobie wejść w moją przestrzeń i pokombinować tam, namieszać mi w głowie. I też zauważyłam, że shadow work pozwolił mi zrozumieć, że po prostu powinnam popracować nad tą pewnością siebie. Dałam Ci podstawy do tego, jak zacząć pracę nad sobą. Teraz to już jest tylko i wyłącznie Twoje chęci, Twoje zaangażowanie i Twoja praca. Jeżeli chcesz jakby dowiedzieć się więcej coś na temat shadow worku, na temat autoterapii, to oczywiście jest mnóstwo materiałów, które po prostu możesz mieć za darmo, możesz sobie przesłuchać, książki. Jeśli naprawdę tego chcesz, to znajdziesz wszędzie jakieś darmowe materiały. Możesz pisać do ludzi, pytać się. Ja Ci dałam podstawy, zaczęłam temat, a Ty go dokończ. Więc życzę Ci, żebyś przerobił, przerobiła to, co masz w sobie do przerobienia, do zrozumienia, odkryła to, co zakryte. I jeśli masz jakieś pytania, to napisz, naprawdę postaram się pomóc. Jeśli ten film Ci się spodobał, to proszę pomóż mi troszeczkę w rozwinięciu tego konta, dotarciu do nowych osób, ponieważ ja poświęcam sporo swojego czasu na to, żeby przekazać Ci darmową wiedzę, żeby pomóc. Mam w tym cel taki, że chcę po prostu pomagać. Więc jeżeli Ty chcesz również mi pomóc, to możesz zostawić łapkę w górę, możesz zasubskrybować. W komentarzu możesz też napisać, jaką tematykę chciałbyś, żebym poruszyła, a postaram Ci się pomóc i wypowiedzieć na ten temat, który Cię męczy.